Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam moim zdaniem najlepszą nową kolekcję na BlockstarPlanet. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc właśnie teraz widzicie, że dostałem wiadomość od BlockstarPlanet, że teraz rzeczy z Nexusa możecie przenieść właśnie do swojego świata. Tutaj tego nie będę po prostu czytał, bez sensu moim zdaniem. No i od razu daję zobacz, no i patrzcie, co możecie mieć na swoim świecie. Tutaj telewizor możecie mieć na swoim świecie, czyli to, co jest w Nexusie. Możecie mieć właśnie taką tabelę, właśnie taką, co jest na kopaniu. Macie jeszcze tutaj na przykład oddawanie kryształów, to jest bardzo fajnie, bo na swoim świecie możecie oddać kryształy, ja wam to zaraz pokażę, nie? Tutaj macie oczywiście też koło fortuny, możecie właśnie wylosować sobie. Tutaj macie właśnie koło fortuny VIP, więc to jest naprawdę bardzo fajne. I jakiś nowy chyba klocek, promień światła. Coś tak mi się wydaje, albo nie, to chyba było w Nexusie. W sumie zobaczymy, co to jest, więc dajemy sobie zobacz. No i dajemy sobie odwiedź świat, no i na przykład stwórzmy sobie jakiś nowy świat. Okej, więc stworzyłem sobie właśnie nowy świat, dajmy sobie jakąś lepszą podłogę, bo taka w sumie brzydka. No dajmy sobie na przykład, nie wiem co. Dobra, nie chce mi się w sumie szukać jakiegoś, nie wiem, czegoś, więc dajmy sobie na przykład to, co teraz będzie w sumie ładnie wyglądać, jak się to robiło, ja już zapomniałem. Ja serio zapomniałem jak się to wszystko robi. Dobra, więc sobie tutaj już wszystko dałem, jak widzicie. No i teraz na przykład dam sobie jakąś mapę od kopania. Dobra, wezmę to, co właśnie jest w Nexusie, nie będę szukał jakiejś mapy z kopania. O, tutaj właśnie sobie stworzyłem takie coś. I właśnie tutaj na tym miejscu, tutaj jest takie, że niby oddawanie kryształów, nie? Ale ja sobie to właśnie teraz usunę. Dobra, no i teraz właśnie to usunąłem, no i sobie dajemy właśnie dodatki do światów. No i sobie kupmy na przykład automat odbierający, który kosztuje 50 tysięcy. No jest drogi, ale wiecie, fajnie jest mieć na swojej mapie właśnie taki automat moim zdaniem. No nie wiem, jak wam się to podoba, możecie w sumie napisać, mi się naprawdę to podoba, bo inne takie kolekcje były w sumie nudne. No i dajemy sobie właśnie tutaj, nie? Dobra, dajmy sobie to, napiszmy, daję sobie zapisz, coś tam sobie napiszemy. No i patrzcie, że mogę sobie odebrać kryształy, nie? Dobra, dajmy coś takiego. I jak widzicie, jestem sobie na moim świecie i macie tutaj opcję oddaj. I patrzcie, oddajcie sobie kryształy na mojej mapce, to jest bardzo fajne, nie? Możecie wy sobie stworzyć, to jest właśnie bardzo fajne. Tak mi się wydaje. No i teraz wam pokażę właśnie inne jeszcze rzeczy. Okej, no to teraz wam nie wiem, co mogę w sumie pokazać. Dodatki do światów na przykład. Spróbujmy przetestować koło fortuny VIP, nie? O, kupię. No i sobie postawmy tutaj na ziemi. Nie chce mi się już tutaj kombinować. Dobra, albo w sumie gdzieś tutaj, żeby to ładnie, o, od razu było koło siebie. A można w powietrzu w sumie, czy nie można? No tak nie za bardzo bym powiedział. Dobra, dajmy tutaj jedno koło. Właśnie koło fortuny dajemy sobie. I będzie od razu tutaj obok tego.
O, patrzcie, mam tutaj dwa koła. Zaraz wam pokażę ogólnie, ile mam już tych właśnie ticketów. No i co tutaj właśnie mamy jeszcze? Jeszcze mam na przykład telewizję, nie? O, telewizja też może być fajna. Więc dajmy sobie na przykład telewizor. O, tutaj jest miejsce na telewizor. Nawet możemy zrobić w sumie dwa telewizory, czemu w sumie nie? Aha, tylko jeden jest tak, jeden jest tak. No dobra, dobra. <laughs> Nie wiem, czemu te telewizory ogólnie jakoś tak skaczą dziwnie. <laughs> Nie wiem, co jest z nimi nie tak. Jakoś tak skaczą, nie wiem, co jest z nimi, serio. Dobra, dodatki do światów. Co tutaj mamy jeszcze? Brakujące informacje. Brakujące informacje. No zaraz sprawdzimy w sumie, co to jest. Albo w sumie postawię maksymalną ilość tego. I zaraz sobie to wszystko sprawdzimy. Ten odcinek będzie krótki, ale też nie miałem pomysłu, co nagrać, więc wam dzisiaj nagrałem taki odcinek. Mówiłem, że w tym tygodniu będą daily odcinki, no to właśnie się staram, żeby były. I jak macie jakiś właśnie pomysł na odcinek, to piszcie w komentarzu, bo z chęcią mogę coś nagrać. Okej, i właśnie ostatni to jest to promień światła. Nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że to tak pokazuje, jak, nie wiem, macie jakiś kryształ, nie? I macie właśnie taki promień światła, tak? Mi się wydaje, że to... No tak, tutaj jest kryształ, no... To też jest w sumie fajne. Nie wiem, czemu to aż 50 diaksów kosztuje, no ale dobra. No i to jest w sumie taki dodatek, nie? Na parkurach to może w sumie czasami fajnie wyglądać. Będzie teraz niektórych graczy mylić, bo ktoś... O kryształ pewnie gdzieś jest, nie? <laughs> A tutaj tego kryształa nie ma, więc trochę beka. Jest taka animacja tych kryształów, to jest właśnie brakująca informacja. Chcę zobaczyć, co to. Aha, to pokazuje, ile właśnie daje glina, ile daje właśnie te inne kryształy, wiecie, o co chodzi. O, patrzcie ogólnie, ile mam już tych właśnie ticketów. Możecie się pochwalić w komentarzu, ile wy macie ticketów. Ja w sumie mogę nagrać odcinek, jak zbiorę tak, nie wiem, 500, tak wydaje mi się, że 500 zbiorę, tak z 500-600 uzbieram jeszcze. I wam nagram odcinek, jak tworzę, no nie wiem, na przykład te łyżwy, tego bałwana i to właśnie łopatę śnieżną, coś takiego, tak mi się wydaje. Właśnie tutaj można sobie kręcić kołem. Tutaj pokazuję, że są niby kryształy, tutaj właśnie telewizorek sobie oglądamy. Dobra, czy chcesz obejrzeć reklamę? Nie, dzięki, nie chcę <laughs> obejrzeć reklamy. Dobra, no i co? No i jak odcinek wam się po prostu spodobał, to wiecie, co możecie zrobić, zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i jak macie jakiś pomysł na odcinek, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!